Kontynuujemy nasz program. Nie zostało już dużo. Mamy już przechwytywanie tego, co mówimy do mikrofonu. Teraz wystarczy tak przechwycony tekst, ponieważ wszystko, co tutaj powiesz do mikrofonu, jest potem przerobione do napisu. Przekazać do czata GPT. Oczywiście skonfigurować go odpowiednio, żeby reagował na to, co mówimy, i cieszyć się tłumaczeniem naszego tekstu w języku polskim na język, który wybierzemy podczas przekazywania wiadomości głosowej. Wiadomość w postaci tekstu mamy w transcript result. Tutaj mamy, przypominam, ifa, który kończy działanie programu, jeżeli powiesz zakończ, koniec, wyjdź. Teraz idziemy do sekcji importów i tutaj from OpenAI import client. I podobnie jak miało to miejsce w przypadku tego klienta od ElevenLabs, tak tutaj musimy zrobić OpenAI Client, skoro już trzymamy się konwencji, że robimy to w postaci bytów w tym miejscu i po prostu używamy klienta z OpenAI i jak widzisz, sugerują nam podanie klucza. Klucz został przeze mnie przygotowany. W momencie, kiedy oglądasz to nagranie, ten klucz już nie istnieje, dlatego zadbaj o to, żeby przygotować własny klucz i wykorzystamy tego klienta, żeby porozmawiać sobie z czatem GPT. Jedziemy w to miejsce. Jesteśmy oczywiście wewnątrz pętelki while. Pobraliśmy dane, czyli pobraliśmy to, co ktoś powiedział do mikrofonu. Piszemy OpenAI Client kropeczka chat kropeczka completions. Następnie create. Jeżeli nie wiesz, jak działa klient, którego właśnie tutaj używam, wróć do jednego z moich poprzednich nagrań na tym kanale. Prawdopodobnie podlinkuję je w opisie do tego filmu, gdzie pokazuję, jak komunikować się z czatem GPT, wykorzystując to rozwiązanie. Wykorzystujemy model GPT GPT-4o. Ty użyjesz taki, jaki będzie dla Ciebie wygodny. Messages, czyli informacje, jak ten nasz ChatGPT ma się z nami porozumiewać, kim ma być w tej relacji. Dlatego po pierwsze ustawiamy role system, czyli teraz określimy poprzez content charakter naszego czatu. Tutaj muszę to przygotować, żebyśmy już mogli za chwilę skupić się tylko i wyłącznie na komunikatach. No więc pierwszy komunikat, pierwsze polecenie dla czata GPT. You are professional translation assistant. Dalej. Piszę konkretnie, co się będzie działo. Tak? The user will speak in Polish and your task is to translate the speech into the language they specify in the input. Na razie wszystko zgadza się z założeniami naszego programu. Dalej, pamiętaj, żeby konkretnie zawsze opisywać, co ty chcesz od czata GPT. Oczywiście to jest tylko przykład. Możesz uznać, że chcesz coś innego tutaj robić i proszę bardzo, rób to.
The user will indicate the target language by including a phrase like, i na przykład mamy translate to Spanish or translate to German at the beginning of the sentence. For example, czyli widzisz, nawet mu tutaj przykładzik podamy. If the user says, przetłumacz na francuski, jak się masz? Your response should only include the French translation. Na przykład, i pozwól, że tego już nie przeczytam, bo nie umiem francuskiego. I wreszcie ostatnia rzecz, czyli always respond only with the translated text in the target language without any additional comments or explanations. Wydaje mi się, że to jest wygodne, zamiast dostawać jakieś jeszcze dziwne odpowiedzi. I to jest rola, którą zlecamy czatowi GPT, natomiast ustawmy jeszcze rolę dla usera, czyli co będzie dostarczał user, content. User będzie dostarczał po prostu transcript result. Tutaj oczywiście dwukropeczek i mamy to. W ten sposób przygotowujemy ChatGPT, jak ma interpretować dane, które od nas przychodzą. Czyli to, co my powiemy, na przykład przetłumacz na język angielski i będę mówił, dzisiaj jest ładna pogoda. To on to dostanie i na podstawie tych zasad, które tutaj określiliśmy, tego opisu, od razu powinien w języku angielskim powiedzieć, dzisiaj jest ładna pogoda. Zobaczymy, czy tak będzie. Żeby to zobaczyć, dobrze jest przechwycić wynik działania tego, co tutaj napisaliśmy, więc tu będzie tak, response równa się, idziemy tutaj i piszemy tekst, hop, response, choices i tutaj mamy message i tu mamy content. No cóż, mamy pewną strukturę odpowiedzi. Też to analizowałem w nagraniu, gdzie pokazywałem, jak się dogadywać z czatem GPT, więc po prostu zaakceptuj ten format. I teraz przechodzimy do znanej ci linii kodu, bo będzie teraz audio 11 client generate. Pamiętasz z poprzedniego nagrania? Zresztą spójrz sobie niżej. Generate. Swoją drogą zauważ, że to już trzeci raz, kiedy będę pisał w zasadzie ten sam kod. Czyli żeby wyeliminować zasadę don't repeat yourself, pasowałoby zrobić jakąś funkcję pomocniczą, która pozwoli taki tekst nam tutaj generować, zamieniać na mowę. Tudzież, jeżeli rozpatrywalibyśmy to w bardziej komercyjny sposób, to może jakiś serwis. Mówiłem o tym ostatnio, że to, co tutaj widzisz, to jest tylko pewien pokaz możliwości i tego typu rzeczy, co teraz już dawno powinny być przez Ciebie zauważone. Nawet w poprzednim nagraniu te dwa wywołania 11 Client Generate powinny już dać Ci do myślenia, że chyba trzeba zrobić jakąś minimum funkcję. Ale zostawiam Cię z tym, ja kontynuuję tekst i daję voice Bill. Będę się już trzymał Billa, ma fajny głos, niech już będzie to Bill. I tutaj znowu, jeżeli tylko masz ochotę, to możesz wypisywać, co AI odpowiada, a my oczywiście też to usłyszymy, tak? Czy tu jest tekst.
A żeby to usłyszeć, muszę zrobić elevenlabs.play audio. Mamy to, w zasadzie skończyłem ten program, bo brakowało mi tej części. Czyli powiedz coś do mikrofonu, ChatGPT to przechwytuje, jest tutaj przygotowany, żeby być Twoim tłumaczem, odpowiada Ci w języku, który wskażesz. Oczywiście ten tekst trafia do naszego Eleven klienta, przygotowuje z tego mowę. Już za chwilę asystent powinien pięknie w tym języku odpowiadać, a ja przy okazji jeszcze widzę ten tekst napisany, czyli jest to jakaś forma aplikacji, która nawet jest w stanie nauczyć Cię pisowni, wymowy, no i pomóc Ci w momencie, kiedy masz problem z jakimś językiem. Zobaczmy, czy pomoże mi. A więc tak, odpalmy nasz program. Niech to ruszy. Teraz pamiętaj, wszystko co powiem jest przeciwko mnie użyte, więc tutaj, no właśnie, ja już zacząłem mówić. Tak, pytanie, o.
I'm sorry, I didn't catch your request. Could you please provide the target language and text for translation? Do widzenia. Miłego dnia.
Uciszyłem się, ponieważ widzisz, kiedy zacząłem podawać jakieś dziwne rzeczy, to sobie nie radzi z tym nasz asystent. No i dobrze, oczekuje ode mnie, że mu powiem w jakim języku. Umówmy się, że teraz odpalę ten program i po prostu zacznę zachowywać się tak, jak przygotowałem do tego moją aplikację. Przetłumacz na język angielski, dzisiaj jest ładna pogoda.
Today the weather is nice.
Przetłumacz na język chiński. Programowanie w języku Python jest najfajniejszą rzeczą na świecie.
用 Python 编程是最棒的。
Tutaj zauważ, że jak zacząłem mówić najfajniejszą rzeczą na świecie, to już nie zdążył łapnąć tego rzeczą na świecie. Tak jak już wspominałem Ci, nie wiem czy to w tym, czy w poprzednim nagraniu, można jeszcze posprawdzać ustawienia naszego narzędzia, żeby na przykład troszeczkę dał nam więcej czasu na pauzę, no bo przecież jak zacznę mówić coś długiego, to umrę, nie biorąc oddechu. W każdym razie, jak widzisz, możesz tę aplikację rozwijać w kierunku tego, żeby nawet zrobić z tego jakiś translator, że siadasz z kimś, odpalasz i tłumaczy ci na jego język. Oczywiście jest to troszkę powielenie narzędzi, które istnieją, no ale od czegoś się zaczyna. Być może w Twoim przypadku to będą jakieś bardzo wyrafinowane wykorzystania takiego asystenta głosowego, który może chociażby reagować na to, że będę go pytał o jakąś rzecz, o jakiś fakt, a on będzie mi odpowiadał i już możemy zrobić z tego coś na zasadzie gry, czy też sprawdzania Twojej wiedzy, jeżeli przygotowujesz się do jakiegoś egzaminu i tak dalej. Co Ci będę mówił? Przecież możliwości używania tego rodzaju asystenta głosowego jest bardzo dużo, żeby nie powiedzieć jeszcze więcej. Że już nawet nie wspomnę o fakcie, mieliśmy to akurat gdzieś wcześniej, że mogę z mowy wychwytywać jakieś konkretne słowa i na przykład na tej podstawie zrobić sterowanie moją aplikacją, wykonywanie konkretnych poleceń. Wszystko to, co przecież dzisiaj jest już powszechnie używane W narzędziach, w urządzeniach, które otaczają nas każdego dnia. W taki sposób pokazałem Ci, jak przechwycić Twój głos z mikrofonu, do którego ładnie mówisz, jak wyciągnąć informacje, które w ten sposób przekazujesz do Twojego programu, jak wysłać to do ChatGPT, który został przez nas odpowiednio przygotowany, żeby reagował na Twoje treści, które mu przekazujesz. W tym przypadku stał się tłumaczem z języka polskiego na dowolny język. Jak to wszystko spiąć i tak jak mówię, jedyne, co nam teraz tutaj zostaje, to wykorzystywać to w jeszcze bardziej konkretnych rozwiązaniach i oczywiście wkomponować to w strukturę Twojego projektu, czym zajmiemy się, jeżeli uczysz się ze mną na co dzień, już przy rozwijaniu Twojego konkretnego projektu. Na ten moment, jak zawsze, udanej nauki języka Python, wszystkiego, co tutaj się pojawiło w temacie AI i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.